Monia? Monia, bo ty, ty tu sobie budujesz, co nie?
Cześć. No, tutaj kończę właśnie.
O, tu magnit leży.
No.
Ale słuchaj, bo ja tutaj byłem w magazynie tutaj na dole.
No, co tam?
I coś, coś usłyszałem.
Co się stało? <gasps>
No.
Ktoś tam jest.
Nawet chyba kilku ktośów.
O nie, jesteś gotowy? Oni chcą przejąć nasz tron.
O nie.
Idziemy tam?
Te.
Dobra.
Gdzieś jeszcze pająka słyszę. A pająk tu jest jeszcze jest. Wow. Dobra.
Pająk.
Dobra, już padł. Dobra, zombie też.
Dawaj.
Wszystko? Nie oddamy tronu.
Czy jest czysto? <gasps> Ja cię kręcę, ale mieliśmy atak, nie?
No, gruba, gruba wiksa.
Gruba akcja.
Mogę ściągnąć tarczę.
Uch.
I hełm też.
To ja też w sumie ściągnę.
I się możemy z wami przywitać.
<laughs> Przepraszam, nie chciałam.
Uwa.
Przepraszam, ja nawet nic nie kliknęłam. <laughs> Możemy się z wami przywitać. Hej, z tej strony Monia.
Ja jestem Dawid.
No i co?
I się pobiliśmy.
A!
Ej, dwa razy były. U każdego.
Chodź tu.
Nie, no bo mam dwa i pół serduszka, no.
I witamy was w kolejnym odcinku z serii Minecraft.
Tak, yy, plany się trochę zmieniły. Bo mieliśmy iść z wami do Netheru, ale nie pójdziemy z wami do Netheru, bo trochę się tu pozmieniało. Znowu.
Tak, trochę się pozmieniało, ja jak, tak jak ostatnio obiecałam, że jakoś zagospodaruję to, co jest po prawej stronie, no i pyk, zrobiłam coś takiego, czyli taką salę tronową. No i tutaj mamy ogólnie miejsce, żeby nasi ci podwładni, czyli <laughs> no nie wiem, chyba te zombie, które były przed chwilą, <laughs> żeby mieli gdzie usiąść. No i tam jest tron, który niestety Dawid mi zajął.
Bo ci miejsce grzeje.
No, no to dobrze, chyba będzie tak. No i tu ogólnie mamy, o, szmaragdy mamy pochowane. O, i tutaj mamy miecze, na wypadek oczywiście W.
No, właśnie na wypadek W.
Miecze i inne, no, który był przed chwilą.
Albo na wypadek Z jak zombie też może.
Z jak zombie, to chyba bardziej pasuje.
Tak.
No i ogólnie tak jakoś to tam połączyliśmy, znaczy się ja to połączyłam. Eee, Dawid powiedział, że u góry też już coś zacznie robić. Ja mu tutaj właśnie chciałam pomóc, aby to było tak jednolicie, żeby chociaż tak podobnie było.
Tak.
No i ogólnie u góry, ogólnie, ogólnie, e, u góry też mam jakiś już tam delikatny zarys, koncepcję, jak to będzie wyglądało, ale to, to cichutko, cichutko. A co tam, Dawidzie, u ciebie?
Tak. E, u mnie? No ja się mogę pochwalić tym, że skończyłem szypalarnię.
No.
Uuu, już zabudowałeś, tutaj szukam.
Już zabudowałem wszystko, jest schludnie.
Mhm.
Nie mówię, że jest ładnie, jest schludnie.
A, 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 a tutaj?
Co? Gdzie?
Tu, tu, u góry?
Gdzie?
Tu musi tak być? Musi.
Tak, tak, bo tutaj też tak jest, na wejściu.
Aha, no dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, bo nie chciało mi się, wiesz, jednej klatki w tą i w tą.
Dobra.
E, do góry nie wchodzimy.
Okej.
Tutaj praktycznie prawie, że skończyłem e, magazyn i przedzielanie wszystko do magazynu.
Hmm. No, ostatnio Dawid się ten, e, podjął roślinek.
E, roślinek, tutaj jedzonka, nie jedzonka, trochę tego już jest nazbierane.
Tro, tro, troszeczkę.
Możesz się też pochwalić, ile mamy już e, surowców.
No, bo niestety albo stety lubimy chodzić i zwiedzać.
Tak, a to prawda. E, dobra, tam was nie zabieram.
Mhm. Zamknięte?
Tak. Chociaż muszę wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że żeby mieć jedzonko, no to z czegoś trzeba wyżyć.
Co? No, to prawda.
I choć tutaj już wszystko ładnie wygląda, ścieżynkę jeszcze trzeba ładną poprowadzić, bo to jest jakaś stara ścieżynka, no to wybudowałem taką obórkę, można powiedzieć, w której już są trzy rodzaje zwierzątek, bardzo dużo kurczaczków.
Uuu. Stara, stara. No, kurczaczków widzę, nawet na minimapie widać, jak się żółte punkciki prze przemieszczają między sobą. Nie.
O! Wow!
I...
Czemu cztery? Z jednego jajka.
Serio?
No, coś się zbagowało.
<laughs> Ale mamy to nagrane, chociaż tyle.
Tak. Dobra.
Dobra.
E, nie widzieliście tego.
Tu mamy jeszcze owieczki.
To nie ja.
Tu mamy czarne owce.
Same czarne owce.
Długo się naszukaliśmy ich po całym świecie. <laughs>
Tak naprawdę to nie.
No dobra.
E, tu są krówki.
Kr- krówecki.
Jeszcze nie mają imion.
Ale nie damy.
Znowu dostałem jajko.
A tu po prawo? Co będzie?
Gdzie po prawo? A tu będą świnki.
Tutaj. Aha, dobra, świnki. A mieladży przez te normalnie kuciaki.
To chodź, idziemy. Uciekamy od kurczaków.
A, no i tu u góry taka zabudowa, tak?
Tak.
Nie patrzę nawet na nie, nie patrzę nawet.
Nie patrz na nie.
Idę stąd, daleko.
Całość e, jest zrobiona z drewna i beli, bali słomy. Beli słomy.
Mhm. Jeszcze trochę kobla tutaj na, na, dla ozdoby.
Whatever. E, dla ozdoby, ale z, e, z tymi roślinkami, żeby pozbierać tyle słomy, żeby to wszystko ładnie wyglądało.
A zboża.
Zboża, tak.
O, tutaj ja mam jeszcze jeden pole uprawne. <laughs> Jedno. Jeszcze się... O, teraz już nie ma. Cześć, ośmiornico. Cześć.
Teraz już nie ma. E, ośmiornice sobie pływają i jeszcze wam mogę pokazać, że zacząłem pracę nad kolejną rzeczą.
Idziemy.
Co tam robisz? O, widzę, że już many, mny, mny, mny mi się przy ten przelało i jest dolarek.
Jest dolarek.
Do pozbierania, do ulepszenia narzędzi. <gasps> Co tutaj robisz? Ej, tu się pali.
E, tutaj ogólnie planuję sobie zrobić...
Momencik.
Um, co?
A, chciałam tak łapkę mieć, tak.
Aha, dobra. E, tutaj ogólnie jest resonator. E, dzięki niemu możemy otrzymywać różne bloki. Możesz tam popatrzeć. I teraz ja sobie tutaj pokręcę, chociaż tego u was nie widać.
No, ale ja też pokażę.
Monia może pokręcić.
O.
No i dostaliśmy...
I tym samym jak ja kręcę, o, widzieliście tutaj przed, przed chwilą jeszcze nie było przekreślone. O, Dawid niech kręci. O, widzicie? I tutaj teraz się robi.
Tak.
Tylko że to jest taka trochę siła pociągowa i trzeba chyba po koniki iść jakoś zatrudnić je do tej roboty.
A, niekoniecznie.
Nie? Niekoniecznie mówisz?
Patrz teraz, co się dzieje.
Co się dzieje?
Chodź, kliknij w crafting.
Dobra, idę. Chociaż ja mogę tak podglądać od góry.
E, no możesz. A możesz też w crafting kliknąć.
Mhm.
E, ogólnie tak. Co się dzieje? To się dzieje coś takiego, że potrzebuję drewno na środku
Uuu.
i z tego dostaję coś, co się nazywa redstone gear, czyli taka zębatka ala.
Mhm. Mhm.
E, teraz układam sobie przepalone kamienie. Nie wiem, jak e, ładnie to przetłumaczyć. Daję jeszcze e, to i to i to. I dzięki temu mam fire mill.
Mhm. Wow.
No i teraz
Ale fajnie to w rączce wygląda.
pokaż.
Taki zbiorniczek.
Aha. I teraz bang. I nie działa. O, działa.
Działa, to jest jakiś wiatraczek.
Tak. I on będzie produkował e, ten grid power cały. Żeby się mogło. O, widzisz?
Energię dla tego, tak?
Tak. Widzisz? Automatycznie.
Poczekaj. A co się napędza automatycznie?
Znaczy to do pewnego momentu.
Aha, to się musi zapełnić. Aha, to się musi zapełnić? Aha, aha, czaję. No rzeczywiście, tutaj liczby się zmieniają.
Mhm. Dochodzi do czterech maksymalnie. I może wyprodukować maksymalnie cztery.
Mhm, mhm.
No ale jakbyśmy postawili takie cztery, to cztery razy cztery jest szesnaście.
Mhm.
I to już jest całkiem fajny wynik.
Jak na razie to jest oczywiście tak na zielonym, żeby testowo, żeby nam domku nie spaliło, bo tutaj jest ogień też.
Tak, tak, to prawda.
I nie chcemy ryzykować, ja Dawida wygoniłam, powiedziałam nie, idź sobie do huty.
Jest ogień i ogień do huty.
No i Dawid sobie stanął obok huty i jeszcze nie miałam czasu, żeby jakoś tutaj, nie wiem, zrobić jakąś budowlę, jakoś to fajnie zagospodarować, ale, ale, ale na spokojnie.
Ja sobie kręcę.
Kręcisz sobie?
Tak.
Ja też sobie pokręcę.
Jeszcze potrzebuję... A już mam. Idę zrobić kolejny, już będziemy mieli osiem.
Tak?
Mhm.
Co teraz z tego będziesz robił?
No to samo co przed chwilką.
Aha, jeszcze jeden taki.
Jeszcze jeden.
Aha, czyli to, cztery ten, teraz to.
Chyba dobrze robię, bo robię z pamięci teraz.
I po bokach te kamienie.
Tak.
Aha, to jest neterowy płotek.
Bang. Tak, neterowy. Musiałem specjalnie te cegły przepalić.
Aha, ja myślałam, że zwykły taki drewniany płot.
Ty, zobacz, spójrz mi, spójrz mi do rączki.
Wiatraczek chodzi, ej, <laughs> czaderskie.
Tak teraz zauważyłem. No i powiedzmy, że jak sobie tu wykopiemy dziurkę na dwa, damy netherracka i go podpalimy, no to jak znowu ustawimy, to już mamy osiem.
Osiem. Ej, rzeczywiście sumowało się nawet.
No i jak będę sobie jeszcze kręcił do tego,
dwadzieścia trzy, tak? Te?
mhm, maksymalnie do dwudziestu trzech.
dwadzieścia trzy, no. Ja, i się robi. Super.
Znaczy to już się będzie automatycznie robiło, nie?
Mhm, mhm.
No i znowu przepalę, znowu postawię jedno, potem jeszcze jedno. Jak już będę miał szesnaście, to zacznę ro-, pracować nad czymś, czego już mam pierwszą część, nawet w rączce.
Mhm.
Mianowicie,
Wow.
tak. Wygląda to śmiesznie. Yy, mogę sobie na tym stanąć.
Możesz, możesz.
Ale jest to część pewnego miecza
Teraz to się kręci wokół czego, nie?
wokół złota.
Wokół złota. Wszystko się kręci wokół złota.
Dokładnie tak.
<laughs>
Eee, to jest, to są części miecza, który jest bardzo fajny. Może kiedyś nam się go uda zdobyć, bo do, na pewnym etapie są już niestety, ale potrzebne netherowe s-, gwiazdy.
Mhm.
A one wypadają z bossa, który nazywa się Wither.
Czyli będziemy musieli iść na bossa?
Będziemy musieli iść na bossa.
O kurde.
No, chociaż najpierw, chociaż tak się zastanawiam, bo on jest dosyć mocny, nie? I najpierw podszkolić nie tylko.
No to nie, no musimy jakoś się podszkolić chyba.
Musimy zrobić, wiesz, lepszy, lepszy staw.
Jakąś lepszą, lepsze zbroje. Ej, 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 bo ja mam pomysła.
Ta. Co? No.
Może pójdziemy do kawerny?
Pokazać, jak to wygląda?
No, ale nie tylko, bo tam byliśmy ostatnio i żeśmy natchnęli się, wiesz, na jakieś yy, jaskinie i w tych jaskiniach były jakieś budowle, zabudowania i, i ja bym tam chciała iść.
A, racja. Znaczy... Dobra, to idziemy. To chodźcie, zostawimy.
Dobra. Co zostawimy, ja jeszcze trochę podjem. <gasps> Miałam straszny dźwięk w naszym domu. Ja nie chcę, żeby on był nawiedzony. Ja nie chcę.
E, czekaj, bo sobie pochodni za dużo zostawiłem. Okej, okej, okej.
Dobra.
E, możesz się też pochwalić baga-, bugiem, który zrobiłaś.
A, zrobiłam y, plecaczek, bo stwierdziłam, że takie chodzenie i w ogóle zbieranie surowców to mnie przeraża i takie co chwilę <laughs> mi przerasta.
I przerasta.
I takie wracanie się co chwilę, no to nie było fajne. No i tutaj mamy normalnie plecaczek, y, taką torbę, którą możemy nosić. No i Dawidowi też zrobiłam taką torebkę. Czekaj, założę. O, na głowę.
Chlebek ci rzuciłem.
Powiedz mi... O, to fajnie, dzięki. A masz... A ja mam pochodnie, niby coś tam.
A tu w tej skrzynce chyba będą.
To zostawię. Jakieś tam jedzonko mam.
Albo i nie.
No, książkę też zostawię. I się przesegreguję. Eee...
Czekaj. Yy, tu gdzieś powinny być pochodnie jeszcze.
Gdzieś to jest tam na dole?
Tam na dole, tak.
Tam na dole. No dobra, to ja tam nie schodzę.
Hm, nie pokazujesz.
Nie, nie pokazuję, bo tam jest nieładnie. To musimy zrobić ładnie, żeby się pochwalić. Ale już się chwaliliśmy chyba w poprzednim odcinku. No ale... O, widzę, jak idziesz.
Dużo masz pochodni?
Yy, dwa staki. No i...
Powiedzieć ci coś?
Co?
Muszę jeszcze zrobić jedną skrzynkę.
Serio?
Tam na dole, no, bo już są...
Prze- przepełniła się?
M- może?
<laughs> No to dobra, to ja już idę do świątyni.
Dobra.
Ale wiesz co? Jeszcze wcześniej, bo tutaj było tyle zombiaków i one tu przyszły, bo pewnie miały ciemno, nie? To ja może coś tu postawię jeszcze, o.
Jakieś oświetlonko.
Jakieś oświetlonko, no. Żeby nas nie zjadło, tak jak ostatnio. Bo ostatnio to naprawdę graliśmy i <gasps> patrzymy, co tam się dzieje, a tam się co chwilę ktoś, ktoś jest, ktoś nowy. Dobra.
To idziemy?
Czekaj, tu, tu, jeszcze, tu, tu. Dobra. Zostawcie mój tron. To idziemy.
To chodź.
Tu, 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 tu.
Właśnie widzę u Moni, że Monia ma sześćdziesiąty pierwszy poziom.
Tak mam.
E, to wszystko właśnie za zasługą tych jaskiń, w których byliśmy. Trochę tam pozwiedzaliśmy, trochę pozbieraliśmy. Tu nie mam wody w fontannie, wiem.
No, ja... Ale to powinno być, ale po prostu kiedyś Dawid stwierdził, że bardzo mu się chce pić i podszedł i wypił.
E, nie, przez przypadek tam pochodnie postawiłem.
Dobra, to ty może pierwszy, jest za tobą.
Dobra.
Żeby się nie, nie zburzyło za bardzo. Ale nieładna pochodnia tu stoi, ale nieładna pochodnia tu
Znaczy te pochodnie ogólnie są tak ustawione.
porozrzucane trochę bardziej. Ale zro- zrobimy oświetlenko, zrobimy.
Ta.
Dobra, to teraz ja.
Nie miałem jeszcze pomysłu. No. O, dobra. Dzień dobry.
O, jestem, jestem, hej, hej.
Hej. E, to prowadź, bo tobie życie to było.
Tak, ja wiem, ja pamiętam. Poczekaj, ja już się przygotuję na to. To chyba... Nie, nie tu, tu.
Czy masz napięty łuk?
Nie, ale mam strzałę.
O, tu jest jeszcze do pozbierania. Coś.
Tu, tu.
Jakby się zgubiłem.
Ej, no chodź za mną.
Nie wiem, gdzie ty poszłaś.
Ja skaczę, tu jestem. Halo, halo, za tobą.
A, dobra. Ja w inną odnogę poszedłem.
No właśnie widzę. Dobra, teraz tutaj.
No.
Tutaj na wprost.
No.
Tu, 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 tu. Ja pamiętam.
Czy masz przypadkiem...
Nie, nie mam. Przypadkiem.
Hmm.
Nic nie mam przypadkiem. Wszystko jest zamierzone.
Mhm.
Mhm. Dobra, i uwaga, bo to jest tutaj już.
Czekaj, bo tu trochę ciemno. Ciuch, ciuch.
Tu nie wszystko zwiedziłam, starałam się większej rzeczy. Tutaj ostatnio już było bardziej kolorowo.
Ta, ogólnie tu śmiesznie było, była już akcja.
No, bo tutaj zginęłam parę razy. Znaczy się chyba raz, ale to...
Chyba dwa.
I się... Au. I się bałam, że wszystko mi poznika.
Ale nie zniknęło. Ej, poczekaj, bo to wiesz co?
Właśnie nie wiem, gdzie to było.
To tutaj było w dół.
A, i tam chyba.
Czekaj, tu było... <gasps> Tam jest zombie, pan zombie.
Gdzie?
Oj, pa, pa, pani czarodziejka wiedźma przebrzydła.
No to może nie chodźmy tam.
No nie, nie idźmy tam. To idźmy tu. Czekaj, czekaj, czekaj. O, teraz wiem już gdzie. Tutaj, na wprost. Jesteś za mną?
Ja jestem za tobą.
Dobra, tutaj, tutaj, widzisz?
Uuu.
Widzisz, to jest ta ściana. O, tutaj jest do wykopania, mam punkcik. Muszę go wykopać, nie mogę go odpuścić.
Dobra.
O, tak, mam.
Powiem ci, że...
Mam ciebie, Moonstone.
Powiem ci, tam wodę zablokowaliśmy, dlatego jest cobblestone.
Jaki... Jaki jest ogólnie plan?
Ale...
Bo ja bym tutaj przeszła z lewej strony i próbowała się tam jakoś dobić, albo ewentualnie z prawej.
Może z prawej. No.
To poczekaj. Widzę, yy, ogórka widzę na dole. Idziesz za mną?
Idę, idę. Dobra, idę pierwszy.
Dobra. Ja może ściągnę ogóraska. Raz, dwa.
Bo tu, jest, tu są dwa?
Znaczy się właśnie tak. I to są dwa chyba oddzielne. I ja tu ogólnie ostatnio się wkopałam. I teraz Dawid, zobacz tam, co tam się dzieje. Weź pochodnie już w łapkę, bo to, co się tam dzieje.
Oh shit.
No. Oj, chyba wiem, kto tam jest.
Tak, pan...
Wiesz co, ja tu się wbiję obok ciebie. Pyk. One się między sobą.
Ta, między sobą, ale tam jest dużo pająków.
Jakoś ci pomagam i jakoś ci pomagam.
Dobra, super.
Znowu kolejne pająki. Jest, jest. Wskakuj tam, skakuj, skakuj, skakuj. Sak- Szybka akcja. Szybko, szybko, oświetlaj, oświetlaj. Czekaj, ci pomogę może. Ła!
Dobra, mamy to.
Czekaj.
Mamy pierwszy poziom.
I teraz uwaga.
Góra czy dół? Góra czy dół?
No właśnie to jest pytanie. Może zobaczmy, co jest w skrzynkach, co?
Uuu.
Ja mam proch, znacznik, chlebek.
To powiem ci, że ja mam jakąś płytę w jednej, w drugiej pełno złota i żelaza.
Ja tu zbieram od razu.
I też. No to nie, ja jeszcze tu wrócimy jak coś, albo zbieraj może wszystko. Popa- popatrzę ludzie, co jest w skrzynkach.
A ty... Ja będę zbierać.
Dobra, ja się muszę zastanowić, gdzie zejść. Góra czy dół?
Dobra, wszystko.
Uła, dobra, chyba góra.
Góra? Mówisz?
Yy... Powiem ci, że ja nie wiem na razie gdzie iść. I uważaj, bo zaraz może coś zlecieć nam na główkę.
Mhm, mhm.
Powiem ci, Monia.
Słyszę kuraka.
No, tak.
<laughs>
Powiem ci, zajrzyj sobie do góry.
Wiesz co? Jak się blokuje na drabinkach?
Shiftem.
Oh shit, on, on, on na kurze jeździ.
No.
Bo ja ich trochę odciągnęłam, nie? Bijesz coś tam?
Jestem, biję się z nimi tu.
Tak?
O fuck, spadł mi na głowę gościu.
Czekaj, ja ci pomogę od tej strony. Ła! Dobra, może go dam radę. Na mnie też spadł. Ech. O, ale pojechał na dół windą. Chyba stwierdził, że... Dobra.
Wbijam tu, jestem.
Jesteś?
Tak.
Za tobą.
Wal w creepera.
Creeper.
A tak, żeby nie wybuchł.
Nie wybuch. Dał radę, dobra, oświetlam, oświetlam.
Dobra, jest, mamy.
Jeszcze z jednej strony. Uff, dało radę.
Chryste, panie, co tu się dzieje?
I tutaj też mamy jakieś zaklęte książki. Okej, no to sobie zostawimy na późniejsze zebranie tego.
Tak, możesz po pokazać, co jest w środku.
No pokazuję właśnie płyty muzyczne.
To co, znowu góra?
No chyba do tej góry pójdziemy. To co, kto ściąga? Może...
Oh shit, boy.
Co ty gadasz?
Tu jest spawner endermanów.
Co ty gadasz?
I creeper jest też jeden u góry.
A na nich nie trzeba patrzeć po prostu. Jest...
Chyba że akurat na, przez przypadek spojrzysz na kogoś, na któregoś jak ja.
Ale one mruczą okropnie. Spojrzałeś się?
Ta, na jednego. Ty! Enderman... Co? Szkielet zaczął walić w Endermana. Albo w ciebie wali.
We mnie wali. Szalony. Szalony.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Ale już nie ma wię- więcej poziomów, nie? To trzeba dać radę.
Ta, huh.
Ja to...
Czekaj, najedzmy się.
Ja właśnie też wcinam teraz kuraka. O, tutaj jest gościu, się na ciebie patrzy. Też radę?
Ta.
Dobra, dało radę.
Panika gaming.
Ła, jakie dźwięki straszne, okropne. Dawaj, jeszcze ten jeden poziom.
Dobra. Ty słuchaj, wejdź z jednej strony, bo nie wiem, gdzie jest creeper.
No.
A tam jest jeszcze creeper u góry. Nie wiem, czy nie przy tobie. Nie, przy mnie.
Nie.
Czyli jak muszę wejść z tej strony. Trafiłaś tam creepera?
Nie. Yy...
A, widzę.
Kostka ściągam.
Dobra.
Ściągnięty.
Dobra, super.
Ściągnięty.
Mamy to. Jeszcze na dół musimy iść.
Mamy to? Czekaj, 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 czekaj. Dobra, żeby teraz tylko nie spojrzeć. <laughs> Okej.
Są tu jakieś fajne rzeczy? O, kolejna płyta.
To tak, tak jak chyba na dole, czyli płyta, książka i tak dalej, nie?
Mhm.
To co, jeszcze dół?
Jeszcze dół.
Jeszcze dół na szybko. Tu, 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 tu.
Tylko uważaj, bo tam na dole to jest...
Mówisz? Tak samo?
Oh shit.
O nie, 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 tu jest pająków.
Monia ma lekką arachnofobię.
Lekką. Czekaj, bo ja chyba mam dobre miejsce, jakoś taktycznie to zrobiłam.
To ja ci powiem tak.
Ja go w łapkę próbuję ustrzelić. O, dał radę, ej. Dobra.
One są, te białe pająki są turbo szybkie.
O nie!
I jak cię ugryzą...
Ła, to się robi ciemno.
Ta.
Ej, ty tam jesteś?
Wow.
Bo tam jest ten szybko strzelający też, nie?
Poczekaj, bo na razie to mam dwa zombie na sobie.
Aha, okej. Proszę mnie nie dotykać, panie pająku.
Nie wiem jakim cudem.
One są na suficie, uważaj.
Kurde, nie widzę ich tu. No, ciulik jest na suficie, dobra.
Coś tam robię.
Że ja się muszę najeść.
Dobra, ściągnięty. Ła, ten idzie do mnie. Dobra, ściągnięty. Ja nie widzę teraz nikogo za bardzo.
Po twojej prawej, jak się wysuniesz.
Dobra. O nie, trafiłam w ścianę. Ła.
Uważaj.
Kurde bele. Dobra.
Wiesz co, tam trzeba wlecieć i... i ich pobić.
Nie, damy radę może. Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze ten. Dobra, jest ściągnięty. Jeden został, nie, dwa.
Oświetliłem.
Jest. Dobra, dobra, wbijaj, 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 wbijamy, wbijamy.
Jeszcze jest jeden poziom na dół. Ale gruba wiksa.
O, ja cię kręcę.
Enderman się spadł, widziałeś to?
No właśnie widziałam. <laughs> To dawaj, idziemy na dół? Zobaczymy, co jest jeszcze na dole.
Idziemy na dół. Boję się, ale chodźmy.
Uff, ja też. Chyba zombie.
Nie.
A co? Jest ten...
Monia, ja ich luruję.
Czekaj, jest ten szkielet szybko strzelający? Jest padł.
Tu jest spawner tych szkieletów szybko strzelających.
Ja pitole.
Dawaj szybko na dół.
Nie, bo one nie są wszystkie na ciebie zlurowane. Poczekaj, bo ja tu mam jakiegoś pod sobą. Proszę na mnie nie strzelać, pajacu jeden.
No ja się tarczą bronię, nie?
Yy, trochę próbuję wybić.
Dobra, jeden zabity.
Dobra, wy, wybity. Opalą się. Podpaliłeś się?
Nie.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Monia, bo ja długo tego nie zniosę.
Jak to nie zniesiesz? Dajesz radę. Dobra, wbijam tam, wbijam tam, wbijam tam, wbijam, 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 wbijam.
Oświetlony jest, ty ich bij.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, schowaj się, schowaj się do góry.
Nie mogę w przejście trafić.
Musisz dać radę, musisz dać radę. Ja tutaj już je wybijam, uwierz mi.
Nice.
Uważaj, bo tam jest lawa po bokach, żeby...
Wiem, widzę, widzę.
Dobra. Jeszcze jeden? Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Uuu.
Dobra, padło.
Ja cię kręcę, ale... A...
Jeszcze jeden, w lawie.
Spadaj od Dawida, ej. Dał radę?
Padł. Ale to,
O, ja cię kręcę, ale akcja. A tu nie ma, widzisz?
to była gruba akcja.
Niczego. W nagrodę. <laughs> Oni chyba byli najgorsi.
Uff. Ta.
No to co?
Dobrze, że tą tarczę jednak wziąłem ze sobą.
Wiesz, co ci powiem?
No.
Tak się zmęczyłam, że muszę chwilę odpocząć.
Powiem ci, że ja się tak zmęczyłem, że nawet na drugiego nie mam ochoty.
<laughs> To następnego już zrobimy albo w kolejnym odcinku, albo już sobie e, osobno, bo to widzicie, no co tu jest za akcja, bardzo gruba akcja.
Gru, bardzo gruba akcja.
Wiesz, co ci powiem?
Ta.
Kończymy.
Kończymy.
Wychodzimy stąd, wychodzimy.
Ta, ja sobie zajrzę jeszcze tu. Uuu.
Zaglądamy?
Uuu.
Co?
Uuu, uu, tu jest coś innego, tu jest jakaś inna gruba wiksa. Tam nie ma co.
A przesuniesz się?
Uważaj, uważaj, uważaj.
Nie no, ja chcę zalukać jeszcze, ej.
Dobra.
<gasps> O, ja cię kręcę.
No.
Nie, tu są chyba między poziomami po prostu się wbiłeś. Tak, bo tu jest dwóch... Ja cię kręcę. Ja przepraszam, ja już nie podglądam. Nie, nie strzelaj. Ej, zombiaki jakieś do mnie idą. Wiesz, co robimy?
Uciekamy.
Uciekamy, uciekamy. Gdzie jesteś?
No tutaj, w środku.
Gdzie w środku? Aha.
Dobra, uciekamy, szybko.
No właśnie, uciekamy, uciekamy.
Dobra. To, to by było na tyle.
Typamy się na start? Typa, typnijmy się na start, bo ja nie chcę z nimi skończyć.
Nie, uciekajmy, uciekajmy.
Uciekamy?
Tak, ale jesteś w strzałach cała.
No, no ja wiem właśnie, aż mnie... Zoba- zobaczę sobie. Ła! To wiesz co, powiem ci, że w tej ucieczce to skończymy.
Tak.
Także była z wami Monia i...
Dave?
Trzymajcie się i cześć!
Cześć! Nie wiem, gdzie iść.